Hej, jesteśmy Kuba.
Kacper.
I Konrad.
Recenzja ta to fragment jednego z odcinków TrójKast. Link do pełnego materiału znajdziecie w opisie. Zapraszamy.
No, ale ty też, Kuba, grałeś w ciekawą grę.
Grałem w bardzo ciekawą grę, w bardzo krótką, no ja się trochę rozczarowałem tym, jak ona krótka była, bo za pierwszym razem, jak ją odpaliłem, tak od razu po kupieniu, po ściągnięciu, tak na szybko chciałem sobie po prostu zobaczyć, o co mniej więcej chodzi i jak to wygląda. I w opcjach od razu się pojawiają wszystkie jakby miejsca na wszystkie dostępne checkpointy w grze, które się pojawią i po 20 minutach już 3 miałem odblokowane. Łącznie było ich 9. Także po 20 minutach już miałem takie, no dobra, ale może to są akty, może to jest dopiero pierwszy akt, może później będzie akt drugi, akt trzeci i tak dalej, i tak dalej.
Ojej.
No okazało się, że nie, że to naprawdę był koniec gry. A mowa tutaj o grze Papetura od polskiego studia i tu oczywiście muszę sprawdzić, Petums, chyba tak to się wymawia. I to jest gra, na którą wydaje mi się był pomysł na to, jak ją zrobić, jak ona ma wyglądać, a niekoniecznie na to, co miałoby się w niej znaleźć, czyli o gameplay się rozchodzi, który tutaj niekoniecznie się sprawdził. No zacznijmy od tego, że ta gra wygląda fenomenalnie i jak przeczytamy sobie o tym, jak ona jeszcze powstawała, że to jest wszystko stworzone z papieru, każdy element tej gry jest stworzony z papieru, został ręcznie.
Przepięknie wygląda.
Nie wiem, jak to zostało przeniesione na ekran, no bo po prostu na technikaliach takich się nie znam, no ale widać, że to jest wszystko papierowe.
Nawet na Steamie jeden z trailerów to jest właśnie pokazane, jak ta gra powstawała i siedzi chłop, rysuje to na papierze faktycznie i chyba wycina nawet.
Tak, także tutaj to już nie pamiętam, to 4 czy 5 lat ta gra powstawała. No i to się akurat nie dziwię, no bo to jest, widać, że to jest projekt zrodzony z pasji. Tutaj ktoś chciał taką grę zrobić i taką grę zrobił. No i to może przyciągnąć i podejrzewam, że dużo ludzi sięgnie po tę grę ze względu na to, jak ona właśnie wygląda.
To jest chyba taki główny
W taki wabik, ja bym powiedział. No ja to sam tylko dlatego po tę grę sięgnąłem ze względu na to, jak ona wygląda, ale jak to by ją opisać?
aspekt, który przyciąga. Tak.
Pomimo, no, wszystko wygląda jak stworzone z papieru, tak? To widzimy, że tu są jakieś takie krawędzi, że to jest papier, który jest nie do końca złożony, nie jest to wszystko takie gładkie. No sam nasz bohater jest po prostu taką kartką papieru.
Ale to jest super, super efekt jest, tak jak patrzę na zdjęcia, że ten papier wydaje się taki podświetlany od tyłu, że on ma taką pomarańczową barwę, jest taki rozświetlony. To mega to wygląda.
Wszystko jest utrzymane jeszcze w takich ciepłych właśnie barwach, takich zaognionych, tak?
Mhm.
Jakby to było gdzieś w ten sposób oświetlone.
Tak.
No wygląda to tak, że w tą grę się dużo ładniej ogląda, niż się w nią gra. I jak to, Konrad, powiedziałeś, no to jest tak, to jest w każdym indyku właśnie tak. Tak jest. Tak to się kończy.
No to jest point and click, tak?
Tak, ale to też nie jest taki point and click, że nastawiony na takie zagadki, łamigłówki, których, no nie wiem, gdzieś rozwiązanie będzie wymagało od ciebie zaangażowania pełnego. To jest taki point and click, że po wejściu do danej lokacji od razu widzisz mniej więcej na pierwszy rzut oka, które elementy tutaj są w jakiś sposób interaktywne i to nie jest 10 elementów, z czego dwa będą ci potrzebne, żeby popchnąć fabułę do przodu. To są dwa elementy i wystarczy na tych dwóch elementach jakoś rozwiązać tę łamigłówkę, bazując na tych dwóch elementach, tak? Także to nie jest wymagające, chociaż muszę przyznać, że w pierwszej lokacji miałem tak, że już martwiłem się, że kurczę, wykonałem wszystkie możliwe opcje, przepchnąłem coś w lewo, przepchnąłem coś w prawo, już miałem tak, oho, dobra, to się zaczyna naprawdę jakaś wymagająca łamigłówka, pewnie zaraz będę sięgał po YouTube, a że gra jest nowa, no to jeszcze mogę się, kurczę, nie doczekać rozwiązania tak szybko, jakbym chciał. Ale okazało się po prostu, że nie zauważyłem drabiny, która gdzieś była na drugim planie, żeby się wdrapać na górę i to wcale nie była wymagająca zagadka, tylko moja nieuwaga. I później to się wyłącznie potwierdziło, że tak naprawdę tutaj nie ma nic, co jakoś nas przetestuje, nasze zdolności, umiejętności, ani jakiegoś logicznego myślenia, ani spostrzegawczości, ani nic z tych rzeczy. Po prostu sobie idziemy przez ten kolorowy świat, tu sobie klikniemy, tam sobie klikniemy, no i podziwiamy te ładnie wykonane plansze. Nawet te animacje, które są, one nie są takie płynne.
dość szarpane. Widać, że to było animowane w taki no inny sposób, tak? Że to papier był po prostu animowany, ale one też mają swój urok. I to wszystko wygląda fajnie. A rzecz, do której mógłbym się przyczepić, to to, że to jest troszkę takie też powolne. Że ten nasz bohater troszkę tak powolnie się porusza. I dobrnięcie z jednego końca planszy na drugi może nam zająć trochę czasu, a jak gdzieś myślimy nad rozwiązaniem zagadki, no to to też może być takie nużące trochę.
No bo ta gra to jest chyba jednak bardziej doświadczenie niż gra tak naprawdę.
Doświadczenie, ale doświadczenie wyłącznie dla oczu.
Ale to ma jakąś taką fabułę, żebyś sobie mógł to, nie wiem, analizować potem.
No właśnie, wiesz co, ja skończyłem tę grę i tak naprawdę to nie wiedziałem, o co chodzi i dopiero później w opisie na Steam sobie przeczytałem, że dobra, ten bohater to się nazywał tak, ten drugi to się nazywał tak i oni robili to, bo w grze nie ma żadnego tekstu. Nic nie jest opisane. Jedyne elementy, z których coś tam się domyślasz, no to są chmurki, które się pojawiają, ale to są też chmurki na zasadzie takiej, że no dajmy na to, podchodzisz do gościa, od którego chcesz książkę i w chmurce się pokaże, że ty chcesz książkę, a on w chmurce pokaże, że on ci da książkę, jak mu przyniesiesz rybę, tak? I to jest tyle. Więc w trakcie gry, no tak sobie troszkę interpretujesz to na własny sposób, ale no przy tak krótkiej grze naprawdę nie ma za dużo miejsca, żeby tutaj coś kurczę głębszego z tego wyciągnąć. No chodzi o to, żeby sobie poradzić i dojść tam, gdzie trzeba dojść. No też nie chcę tutaj za dużo mówić, bo kurczę, na półtora godzinnej grze, no to nieważne co powiem, to i tak będzie spoiler.
Właśnie czytam opis fabuły na Steamie, czy to jest bez spoilerów, to jest to, co twórcy chcieli przekazać. No i faktycznie nie porywa, bo to jest tyle, co piszą, to to, że jesteś uwięziony w kwiecistym więzieniu, ucieka z niewoli z jakąś tam koleżanką małą, magiczną istotą i razem musicie stawić czoła ciemnym i ognistym potworom.
Właśnie trzeba pokonać tego złego i tyle. Ale dlaczego ty jesteś w tym cienistym więzieniu i gdzie ty uciekasz i to nie jest wyjaśnione i troszkę tego brakuje, żeby to mogło być też doświadczenie jako gra.
Powiem ci, że mimo wszystko zachęciłeś mnie do spróbowania, głównie przez to, że ta oprawa tak wygląda fantastycznie. Jakbyś nie opowiedział o tej grze, to w ogóle bym o niej nie usłyszał, a autentycznie mam ochotę po prostu odpalić ją na te 1,5 godziny i myślę, że będę content. Że się pozachwycam właśnie oprawą graficzną, może muzyką, o ile jest dobra.
No jest skomponowana tak, jak powinna być, czyli utrzymana w klimacie i po prostu stanowi dobre tło dla eksploracji.
Takie sobie wyobrażam troszkę bardziej smyczkowe dźwięki. No ale gra też nie kosztuje dużo, to jest 40 zł, więc w sumie za półtorej godziny to nie jest aż taka wygórowana cena. Także myślę, że ja się skuszę.